Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy w Donkey Kong Country Tropical Freeze, w którym to rozpoczniemy sobie czwartą już wyspę o nazwie Sea Breeze Cove, więc za nami półmetek rozgrywki. Rozpocznijmy sobie od razu etap pierwszy. Półmetek rozgrywki, a więc teoretycznie wydawałoby się, że jeszcze przed nami drugie tyle odcinków, ale może niekoniecznie drugie tyle, bo teraz za nami 10 odcinków, więc podejrzewam, że seria może się zakończyć na 19, o ile utrzymam dotychczasowe tempo. Dlatego, że pierwszy świat, pierwszą wyspę wyjątkowo ukończyłem w cztery odcinki, ale teraz wygląda na to, że na każdą wyspę będę mógł poświęcić po... Okej, mamy monetę. Będę mógł poświęcić tak naprawdę po 3 odcinki, a ponieważ zostały jeszcze 3, no to jasna sprawa, że by nam to wyszło na 9 odcinków. Zobaczymy oczywiście, jak to jeszcze będzie, ale na razie wiele na to wskazuje, że właśnie tyle jeszcze rozgrywki przed nami pozostało. Oczywiście będę kontynuował swoją taktykę pokazywania Wam wszystkich etapów, włącznie z tymi sekretnymi. Tutaj się nic absolutnie w tej serii nie zmieni, więc możecie na to na pewno liczyć. Jeszcze tutaj chcę zabrać banana. Dobra, no i jest to kolejna wyspa, więc zarazem też i troszkę inne klimaty tych etapów. Tutaj takie bardziej plażowe można by rzec. Dlatego też można się spodziewać, że z pewnością będzie tutaj więcej pływania i już teraz na samym początku mamy okazję się o tym rzeczywiście przekonać. Już teraz widać, że będzie więcej takich podwodnych sekcji zapewne, które były obecne w pierwszej wyspie, ale jednak tam były to takie tylko przerywniki. Tutaj może być tego rzeczywiście więcej. Dobra, tutaj uwaga, bo mamy banany. Spróbujmy je zebrać, chociaż kurczę, bez Dixie będzie problem, ale jednak się udało i dzięki temu mamy pierwszego puzzla z 7 dostępnych w tym etapie. I możemy zjeżdżać dalej. Oj, zabierzmy jeszcze literkę K. Koniecznie, bo to jest absolutny dla mnie priorytet. Teraz tego załatwimy. Czemu by nie? 3 razy trzeba uderzyć. I za chwilę zabiorę jeszcze Dixie. Dobra. Mamy Kong Pow w razie czego. Tutaj jeszcze mały sekrecik, jednak nic poza bananami i poza jedną monetą.
No i ruszajmy w takim razie dalej. Zbierajmy też ten tlen, który za pomocą tych baniek jest nam rozdawany. I dobra, płyniemy w dół. Ajajaj, kurde, czemu ja się tak staram zbierać wszystkie te banany? Przecież to nie jest aż tak konieczne, chociaż czasem jednak zdarza się, że one potrafią przynieść nam jakieś ciekawe bonusy. Mówię tutaj przede wszystkim o puzzlach. Jednak nie tym razem. Dobra, tutaj też może nie będę ich wszystkich zbierał. Też jest tutaj taki problem w tych etapach podwodnych, że one są dość spore. To znaczy kręcimy się w nich nie tylko gdzieś tam na dole, ale też i możemy płynąć do góry. I to oznacza, że można łatwo tutaj coś pominąć po prostu. Dlatego trzeba być bardzo uważnym w każdym elemencie tak naprawdę. Oj, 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 uwaga. Kurde, czy ja mogę jakoś załatwić? Aj, za późno teraz było, kurde. Teraz. O właśnie, udało się, chociaż znowu coś mnie uderzyło niestety. A, kurde, chyba straciłem tlen. No to pięknie. Muszę rzeczywiście zwracać baczniejszą uwagę na ten tlen, który jest symbolizowany przez ten taki niebieski pasek w lewym górnym rogu ekranu. No bo jednak to mnie potrafi tutaj zabić, przecież jakby nie patrzeć, teraz przebywamy pod wodą dużo dłużej, więc jest też łatwiej, żeby właśnie zginąć zwyczajnie. Będę musiał cały czas kontrolować ten paseczek i od czasu do czasu zabierać sobie te bąbelki, które mi dają z kolei właśnie trochę tego tlenu. Dobra, jeszcze zerknę tutaj, mamy banany. Kurde, musiałem oberwać, no. Okej, ostrożnie, ostrożnie. O dziwo, nigdzie tutaj nie widzę żadnych puzli. Ale za to na dole mamy coś. Konkretnie tutaj. Spróbujmy tego użyć. I możemy dostać się dalej, jak rozumiem. Mamy beczkę. Rzeczywiście. Podejrzewam, że teraz dostaniemy się już do terenów normalnych, chociaż nie, widzę, że dalej jesteśmy pod wodą. Całkiem możliwe, że będzie to taki pierwszy etap, w którym rzeczywiście spędzimy cały czas pod wodą. Oj, tutaj trzeba uważać na te różne kolce i inne mechanizmy. Zanim ruszę dalej, to jeszcze załatwię tutaj tą rybę i zbiorę sobie wszystko. Ożeż kurde, nie mam znowu tlenu. Szybciej, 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 szybciej. Zabieraj, zabieraj. Dobra, udało się na szczęście. Cały czas trzeba się spieszyć tutaj. To dlatego właśnie są takie dość nietypowe też etapy. No i tutaj mamy checkpoint i chyba nic poza tym. Tutaj tylko ten checkpoint widzę, bo nigdzie nie mogę się dostać, więc płyniemy w takim razie dalej.
A gdzie są w takim razie puzzle, które póki co zdaje się, że omijam, no bo zdobyłem do tej pory tylko jednego puzzla i wątpię, że przez taki czas tego etapu był rzeczywiście tylko jeden. Ale kto wie. Oj, tutaj będę musiał uważać, żeby zdobyć tą literkę. Okej. Dlatego, że tam był prąd i można było łatwo w te kolce wlecieć. Tutaj też uwaga. Ostrożnie. I płyniemy tędy. Nie wiem, czy tutaj nie mogę jakoś wlecieć. Czekajcie, aż mnie to korci, żeby sprawdzić. Dokładnie, tak myślałem. Rzeczywiście mogłem zniszczyć to przejście i tutaj będę miał okazję, żeby zdobyć faktycznie puzzle. Aha, tak to działa. Coś nowego. Żeż kurde, to będzie trudniej w takim razie teraz. Okej, coś takiego. No widzicie? Wow, i spadłem. Szkoda. Szkoda dlatego, że była okazja, żeby tutaj też zdobyć kolejnego puzzla, no ale trudno się mówi. Tutaj nie dość, że trzeba idealnie wyczuć moment skoku, to jeszcze trzeba też wyczuć moment, w którym musimy z powrotem spaść na dół. Teraz niestety tego momentu nie wyczułem i automatycznie musiałem pożegnać się z tym etapem bonusowym i z możliwością przejścia go na 100%, czyli zdobycia po prostu wszystkich 100 bananów, a tym samym dodatkowego puzzla. Szkoda troszkę, ale trudno się mówi. Dobra, za chwilę załatwię tą elektryczną rybę. Może to jest troszkę nadużycie nazywać to rybą, ale okej. No i cóż, towarzysza brać nie będę, dlatego że mam już Dixie, a mam też pełne zdrowie, więc nie jest to konieczne, a wręcz zbędne. I płyniemy dalej w takim razie. To mogliśmy zniszczyć. Oj, tutaj znowu ten prąd nieszczęsny, muszę bardzo uważać. Jak znam życie, to jak zdobędę wszystkie banany, to pewnie coś dostanę, co? A jednak nie tym razem, kurde. Kilkakrotnie tak mi się wydawało, a jednak nie do końca tak jest. Czy tutaj przypadkiem czegoś nie będzie? Nie, poza bananami nic. I jeszcze, kurde, musiałem oberwać, no. Najbardziej mnie bolą takie bezsensowne, może nie zgony, ale jednak utraty życia, utraty tych serduszek. Tam nie mogę przejść na górę póki co. Płyniemy zatem tędy i znowu kolejny prąd, który będzie mi przeszkadzał. Dobra, ale jesteśmy już dalej. Tutaj kolejna rzecz. Aha, bo tutaj muszę przelecieć przez to i w ten sposób dopiero jakiś mechanizm się aktywuje.
Proszę bardzo, w ten sposób. I teraz jak już sobie zebrałem trochę tlenu, no nie, i oberwałem, kurczę, szkoda. Naprawdę wielka szkoda i żeż kurde, jeszcze tutaj spadnę. A raczej się uderzę, na szczęście do tego nie doszło. Kolejny mamy zatem checkpoint. I płyniemy dalej. O jejku, jejku, jejku. Płyniemy dalej, bo trzeba przyznać, że jest tutaj dość trudno jak na taki zwykły etap. No ale nie ma co ukrywać, mamy w końcu kolejne światy, więc jasnym jest, że ten poziom trudności będzie się coraz bardziej zwiększał. I patrzcie tutaj, to rzeczywiście widać w tym momencie. Jest to jak najbardziej odczuwalne. Ajajaj, jak mało brakowało. Na szczęście się udało. Tutaj znowu spróbuję wziąć Dixie ze sobą. Dobra. I ruszajmy dalej. Patrzcie, kolejne kurcze kolce. Znowu możliwość zabrania bananów, które mogłyby się ewentualnie pewnie zamienić w jakieś puzzle. No ale chyba już wszystkich nie będę się w takim razie starał zbierać. Skupię się na tym po prostu, żeby zdobyć wszystkie literki. Tutaj jeszcze coś mamy, tak myślałem i dobrze myślałem. I cóż tu takiego jest? Myślę, że warto te banany akurat tutaj zebrać. Że to nam się faktycznie opłaci. Zobaczmy zresztą. Jeszcze tutaj. I rzeczywiście, akurat w tym przypadku dostaliśmy wreszcie jakiegoś puzzla. Mówię wreszcie, bo dopiero drugi puzzle po takim czasie w tym etapie. Z reguły jednak bywało, że szybciej się zbierało te puzzle. Oj, tutaj trzeba też uważać. Nie wiem, po co idę właściwie po te monety, skoro mam ich tak dużo. Tylko ryzykuję tutaj życiem Donkey Konga. Ale chcę jeszcze zobaczyć na górze. Dobra, tu chyba nic nie ma i szybko spadam, bo już kurczę, kończy mi się tlen. Okej, pasek zregenerowany. I ruszajmy dalej. Co jest grane? Co jest grane? O, rzesz! Spadamy, spadamy! Kurde, nie zdążyłem. Dobra, ale na szczęście mam jeszcze jedno serduszko w zanadrzu. No, teraz tędy jakoś przejść. Proszę bardzo. I tutaj szybko na górę. Po literkę G. Nie, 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 nie. Oddawaj, oddawaj. Dobra, mamy na szczęście pełny napis Kong. I teraz już z czystym sumieniem możemy sobie zakończyć ten etap. No, co ciekawe, zdobyliśmy tylko dwa puzzle, chociaż teraz będziemy mieli szansę na trzeci. Czwarty jest jeszcze w tamtym sekretnym pomieszczeniu, którego nie ukończyłem, ale co z pozostałymi trzema? Wciąż jeszcze tutaj jest sporo do odkrycia, w razie jakbym kiedyś powtarzał te etapy sobie na własną rękę. Jest dodatkowa oczywiście motywacja, żeby sobie to wszystko powtarzać. Oj, nie spadaj! Kurde, ależ teraz to zawaliłem, szkoda.
Czyli ominę niestety kolejnego puzzla, ale teraz to też nie sprawia wielkiej różnicy. No bo niestety, ale już i tak nie miałem szans na wszystkie puzzle w tym etapie. Najważniejsze, że udało się to ukończyć. No i też to był już taki troszkę dłuższy poziom, nie ma co ukrywać. Mamy jednak pełny napis Kong, więc później nie będziemy musieli się wracać do tego świata, żeby odblokować sobie jeden etap bonusowy. Znaczy chciałem powiedzieć, że nie będziemy musieli wracać do tego poziomu, a nie do świata oczywiście. A tymczasem zobaczmy, cóż tu nam się za etap odblokuje. Najwyraźniej w tym etapie, co teraz przeszliśmy, jest chyba jakaś sekretna beczka, ewentualnie w tym drugim, bo tutaj po prawej mamy jeszcze coś. Dobra, na razie odpalmy w takim razie drugi poziom w tym czwartym świecie, na czwartej wyspie i zobaczymy, co będzie tym razem. High Tide Ride. Czyżbyśmy mieli znowu wejść na ten taki wózek? Zaraz zobaczymy. Nazwa tego poziomu by na to wskazywała, ale kto wie. Różnie to może być. Dobra. Tak, oczywiście, że tak. Tak więc dobrze to wyczułem. No i tutaj trzeba bardzo uważać, bo na tych etapach... Aj, dobra, specjalnie spadam w takim razie. Chciałem powiedzieć, że na tych etapach trzeba naprawdę niektóre ścieżki znać na pamięć, jeśli chcemy sobie zdobyć sekrety. Teraz sami widzieliście. Gdybym nie pojechał górą, tylko dołem, to bym w ogóle nie miał szansy zdobyć tej literki. Inna sprawa, że i takiej nie zdobyłem, bo... A, i teraz za późno skoczyłem, kurczę. No ale okej, przynajmniej jedna literka zdobyta. Mam nadzieję, że teraz nie zginę. Wow! Patrzcie, tutaj, żeby zdobyć tego puzzla, to musiałem odpowiednio przeskoczyć tą barierkę, następnie skoczyć dopiero po zdobyciu puzzla. Sporo się tutaj trzeba nagimnastykować, żeby to wszystko pozbierać. Próbujemy w takim razie raz jeszcze. Oby tym razem się udało nieco pomyślniej. Dobra. No i tutaj uwaga na te rekiny, które będą latać. Dobra. Aj, no i patrzcie. Widzimy się po cięciu. Dobra, jedziemy w takim razie dalej. Zobaczmy, co tu jeszcze będzie nas czekać. Akurat tutaj, kurczę, był checkpoint, więc trochę szkoda, że wcześniej to ominąłem. No i proszę <laughs> bardzo, jak zjeżdżamy teraz szybko. Okej, troszkę zmiana kątu widzenia kamery, zwróćcie uwagę. Bardzo ciekawe urozmaicenie. I tutaj mamy nową mechanikę, czyli możliwość przeskakiwania z jednego toru do drugiego. I to będzie tutaj konieczne, żeby przejść dalej. Proszę bardzo, tutaj na przykład musiałem przejść, żeby... Aj, nie zmieniłem toru. Musiałem przejść, żeby zdobyć literkę O jeszcze.
Okej, teraz też zdobyłem sobie jeszcze puzzla jednego, dlatego że okazuje się, że jak wcześniej zdobyłem sobie wszystkie po drodze banany, to mi się ten puzzle odblokował. Patrzcie, ruszajmy dalej. Kurde, ciągle tutaj się modyfikuje ta trasa, trzeba na to zwracać szczególną uwagę. Patrzcie tylko, co tutaj się wyprawia. No i przede wszystkim obserwujmy, gdzie będzie jakaś kolejna literka. To mnie teraz najbardziej interesuje. Najważniejsze jednak, że mamy już checkpoint. Ożeż kurde, tutaj musiałem się schylić. Trochę było za późno już na reakcję i teraz za późno było na skok. Kurczę, no. No ale dobra, może teraz bez cięcia i spróbujmy raz jeszcze, bo akurat checkpoint był niedaleko. No i przede wszystkim tutaj trochę mniejsze skoki by trzeba było robić. Od razu się teraz ukryłem. Nauczony doświadczeniem. A i znowu, kurde, trochę za późno wyskoczyłem, ale okej. Jedziemy w takim razie dalej. Jazda na najwyższych obrotach. Proszę bardzo, co tu się wyprawia. Okej. Wow, w ostatniej chwili. Żeż kurde. Ja cię kręcę, tam nie zdobyłem też puzzla. Trzeba było idealnie wyczuć moment skoku. Ja to zrobiłem trochę za późno. Ale tak jak mówię, niektóre rzeczy po prostu trzeba nauczyć się tutaj ich na pamięć i tyle. Najważniejsze, że póki co udaje się zbierać wszystkie literki. A puzli aż tak bardzo nie potrzebujemy przecież. Dobra, co dalej? Obserwujmy, gdzie będzie literka. Najlepiej trzymać się środka, bo będzie później łatwiej gdzieś przenieść się. No kurde, i za późno skoczyłem. Okej, mamy literkę i teraz przechodzimy, kurde, trochę za późno skaczę. Ale dobra, udało się. Mamy już pełny napis Kong. I tu już chyba będzie koniec tego etapu, co? Tak jest. Dobra, a więc skończyliśmy ten poziom z pełnym napisem. I możemy czuć się zadowoleni. W takim razie jeszcze przed nami jeden etap. A ile puzli? Dwa tylko. Tam rzeczywiście jeszcze ominąłem. No a poza tym też niektóre puzzle jednak się zdobywa za to, że w jakiejś tam sekcji zdobywamy wszystkie dostępne banany. Raz tak mi się udało zrobić, a musiałbym tutaj jeszcze pokombinować, jak to zrobić po raz kolejny. Tam rzeczywiście po prawej stronie wygląda na to, że to jest poziom bonusowy, który sobie przejdziemy prawdopodobnie za dwa odcinki. A teraz zajmijmy się etapem 4-3. I podejrzewam, że tym razem możemy liczyć na coś bardziej klasycznego, to znaczy na taki klasyczny platformówkowy etap. Dlatego, że teraz mieliśmy właśnie małą odmianę w postaci tej jazdy na wózku, więc teraz wypadałoby coś dla odmiany. Zwłaszcza, że za pierwszym razem było jednak coś skupiającego się na pływaniu, więc teraz domyślam się, że znowu będziemy mieli... Ojejku, znowu będziemy mieli okazję trochę poskakać, chociaż jak widzicie już od razu na starcie znowu mam pływanie, więc może jednak będzie tak, że rzeczywiście większość plansz tutaj to jednak będzie to pływanie. I dobrze, bo czemu by nie?
Zawsze to fajnie, jak właśnie będzie jakieś urozmaicenie. Zwłaszcza, że tutaj to bardzo fajnie wygląda. To jest kolejny etap z taką fajną techniką, że Donkey Kong w niektórych momentach jest kompletnie na czarno, tak wygląda w dziwny sposób. Wow, to mnie zabija, patrzcie, nie sądziłem. Aha, w ten sposób, tutaj musiałem rozświetlić i teraz pewnie dopiero... Tak, tylko muszę to zrobić szybko. Muszę najpierw rozświetlić okolice w ten sposób i teraz dopiero mogę zebrać literkę, dobra. Czyli trzeba pamiętać na przyszłość, w razie jak jeszcze będę chciał coś zbierać. Na razie ruszajmy w takim razie dalej. Czyli widzicie, nie tylko polega to na jakichś tutaj wrażeniach estetycznych, że mamy tutaj tak ciemno, ale też są jakieś mechaniki rozgrywki polegające właśnie na tym, żeby troszkę tą okolicę rozświetlać. Bardzo fajna sprawa, zawsze sobie coś takiego chwalę w grach. I to nie tylko w platformówkach. Zawsze po prostu fajnie, jeśli każdy jakiś kolejny poziom daje coś nowego w temacie właśnie mechaniki. To jest zawsze miło patrzeć wtedy. Wow, patrzcie na to! Ożeż kurde. Spadamy, spadamy, spadamy. Chyba nic tutaj po nas w tym momencie. Bardzo to fajnie wyglądało, trzeba przyznać. Kurde, tutaj musiałem oberwać, no. Płyniemy dalej. A, jeszcze czekajcie. Okej, tutaj akurat nigdzie nie ma ukrytej literki, ale trzeba mieć się na baczności. W każdym momencie gdzieś tutaj to może być. Faktycznie cały czas tutaj pływają te rybki, więc trzeba będzie je wykorzystywać. Tam jest jeszcze coś, jakieś przejście. Tylko co to nam da? Podejrzewam, że jakiegoś puzla za chwilkę. Tylko zbiorę wszystkie banany. Dokładnie. Puzzle zebrany i możemy stąd chyba spadać, bo nic innego raczej tutaj już nie ma. Na razie wciąż mam tylko jedną literkę. Mam nadzieję, że żadnej po drodze gdzieś tam nie ominąłem. Tutaj się chyba już wynurzymy. I to szybko! Kurde, już miałem końcówkę tlenu. Końcówkę tego niebieskiego paska. Ale dobra. Zajrzyjmy tutaj najpierw. O proszę, tam mam na górze jakieś przejście. Zaraz spróbuję to otworzyć, zabierając tego gościa i rzucając nim do góry. Dokładnie. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Oczywiście sekretny etapik kolejny. I po raz kolejny zbieramy banany. No, to jest zdecydowanie najłatwiejszy typ tego sekretnego etapu. Jakoś tak najłatwiej mi się to wszystko zbiera tutaj. Chociaż też nie ma co ukrywać, że bez Dixie na przykład jest troszkę trudniej. Możesz kurde, mimo wszystko, bo właśnie takie błędy są karane bardzo szybko. Ale i tak mamy na tyle dużo czasu, że bez problemu sobie ten puzzle tutaj zdobywam.
No i możemy w takim razie kontynuować naszą przygodę w tym etapie. I zobaczmy. Mamy Diddy Konga, którego stosunkowo rzadko mam okazję używać. I tutaj jest dopiero druga literka, czyli mam pewność, że żadnej nie ominąłem. Bardzo fajnie. To jest też pewnego rodzaju ułatwienie, że właśnie te literki, znaczy trudno mówić o jakimś ułatwieniu, ale w każdym razie jest to taki klarowny sygnał dla nas, że poszczególne literki tutaj pojawiają się po kolei, czyli jak mamy napis Kong, to najpierw mamy K, później O, N i na koniec G. Więc po prostu jeśli widzimy na przykład po literce K już literkę N, no to jesteśmy pewni, że ominęliśmy jedną literkę, a gdyby to się pojawiało losowo, no to nigdy byśmy nie byli pewni, czy akurat już ominęliśmy coś, czy nie. Później to by też trudniej się szukało tego... Wow! Trudniej by się też tego szukało w trakcie ponownego ewentualnego przejścia. A tak to właśnie wszystko jest bardzo klarownie opisane. Okej, tutaj chyba nic nie ma. Muszę się pospieszyć, bo znowu traciłem tlen. Mam nadzieję, że tam nic nie ominąłem, co? Tutaj akurat miałem jeszcze... Aha, tutaj mogę przejść tak. Czekajcie, wezmę może Kong Pow. Wprawdzie tylko jednego przeciwnika mamy. A, zapomniałem, że on teraz Diddy Konga, no tak, i zamiast złotego serduszka to zdobyłem sobie tylko balonik, który aż tak bardzo mi się nie przydaje tutaj już. Mam i tak teraz... A, źle to zrobiłem, musiałem to uderzyć z tamtej strony. Tak to bym nie oberwał. Będę pamiętał na przyszłość w razie czego. Tutaj płyńmy, ale uważajmy, kurde, żeby nie oberwać. Wow, kurde, nie sądziłem, że to mnie jeszcze uderzy. Skupiłem się na tych tutaj. I znowu muszę szybko zebrać tlenu trochę. Tędy, tędy, tędy. Dobra. I czekajcie, zabierzmy tutaj jeszcze banany. Dawajcie, dawajcie wszystkie. Podejrzewam, że to mi da właśnie puzla. Dokładnie tak, 3 na 9. No jestem pewien, że wszystkich nie zdobędę, ale za to mam szansę na wszystkie literki, to jest najważniejsze. I patrzcie, teraz stąd spróbuję uderzyć. A rzeczywiście. I dzięki temu się to rozsunęło dopiero. Czekajcie, bo tutaj jeszcze coś chyba mamy. A jednak nie. Dobra, spieszmy się, bo nie mamy wiele czasu. Tutaj akurat mogłem trochę zaczerpnąć powietrza. Może spróbuję zebrać wszystkie te banany stąd. Zobaczymy, czy to mi coś w ogóle da. Ale mam nadzieję, że tak. Jeszcze na górę. I jeszcze jeden banan.
Okej, tak myślałem. Mamy puzzla zatem. 4 na 9 w tym momencie. Aczkolwiek etap już się jednak powoli, myślę, kończy, dlatego że mamy już 3 literki z 4. Tutaj trzeba bardzo uważać. Okej, chyba tam nic nie ominąłem. To będę mógł zniszczyć za chwilę, tylko muszę kogoś złapać. Tutaj mamy kandydata. Coś mi się wydaje, że jest szansa tutaj na puzzla. W rzeczy samej, tylko że czy ja to zdobędę bez towarzysza żadnego? Jeszcze jeden. Tak jest, mamy puzzla, tak jak myślałem. I ruszamy w takim razie dalej. Wrzućmy go jeszcze. I tutaj jeszcze monetka. Dobra, co oprócz tego my tutaj jeszcze znajdziemy? Aj! Niestety już nie zdobędę tamtego balonika, no ale trudno się mówi. Dobra, po lewej stronie jeszcze widziałem puzzla. Dobra, 6 na 9. Może tutaj się coś będzie kryło? Tylko jeden banan. Dobra, płyniemy w takim razie dalej. No i pytanie, czy nie ominąłem przypadkiem gdzieś literki? Chyba mam nadzieję, że nie. No, jak ja teraz tędy przejdę? Aha, w ten sposób. Czekajcie, płyniemy za tym. Dobra. Teraz tutaj. <laughs> Bardzo fajna sprawa, naprawdę. Szybciej, szybciej, szybciej. Jeszcze spróbuję dołem, ale to za chwilkę może. Bo nie wiem, czy tam przypadkiem czegoś nie ma jeszcze. Wolałbym się najpierw upewnić. Całkiem możliwe, że tam się coś kryje. Konkretnie mam na myśli... O właśnie, patrzcie. Co tu jest? Banany i to mi zapewne da dostęp do dodatkowego puzzla. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dokładnie tak. Szybciej, szybciej, szybciej. Na górę, na górę, na górę. Żeż kurde, nie zdążę. Jazda, bo nie mam też dużo tlenu. Okej, udało się. I płyniemy dalej. Szybko, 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 szybko. Jeszcze tutaj drugie. Dobra, trzeba było się naprawdę spieszyć. I tutaj zresztą to samo. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Ajajaj, mamy literkę G. Zaraz zginę, zaraz zginę jak nic. Dobra, na szczęście się udało. I tu już jest koniec etapu, więc teraz wystarczy tylko zdobyć tą beczkę. Dokładnie. No cóż, nie był to wcale taki prosty etap. Już zdecydowanie czuć w tym czwartym świecie zwyżkę poziomu trudności, że nawet te standardowe etapy potrafią trochę zaleźć za skórę, albo przynajmniej, że stawiają jednak większe wyzwanie w kwestii zręczności gracza. No ale to oczywiście tego się mogliśmy spodziewać i bardzo dobrze, że tak też jest. Więc zgodnie z ostatnią tradycją ukończyliśmy sobie teraz w pierwszym odcinku w tym świecie trzy etapy, więc w kolejnym wykonamy kolejne chyba trzy etapy i w jeszcze następnym zajmiemy się już tutaj Nie tyle zadaniami, co poziomami pobocznymi, poziomami sekretnymi oraz walką z bossem, czyli postaramy się to zamknąć, ten świat zamknąć w 13. materiale. Do usłyszenia.